I grania w Grodzisku w sezonie, w zasadzie nie w sezonie, a w roku 2025. Ważne 3 punkty w kontekście walki o utrzymanie dla Tyszan. Sporo problemów i sporo do zastanowienia dla Warty Poznań na kolejne spotkania.
Ale ta druga część meczu po wprowadzonych zmianach ofensywnych na pewno wyglądała co najmniej na pierwszoligowym poziomie w wykonaniu warciarzy. Pewnie będą sobie wszyscy zadawać pytanie, dlaczego nie mogliśmy grać tak w pierwszej części meczu, jak graliśmy w drugiej, no ale to już jest temat właśnie na analizę, na różnego rodzaju teraz pracę spokojną w mikrocyklu trenera Piotra Klepczarka i jego sztabu szkoleniowego.
Widzimy jeszcze gole. Jakub Burnicki, Julian Kajblinger i potem Natan Dzięgielewski dla GKS-u Tychy. Z kolei dla Warty Poznań kontaktową, jak się okazało, ale niekoniecznie taką bramkę, która ostatecznie dała cokolwiek, zdobywa Maciej Żurawski. Ważne 3 punkty dla GKS-u. Nie podskoczą w tabeli, bo widzieliśmy, że ta strata do drużyn wyżej jest troszeczkę zbyt duża, natomiast na pewno
To mi się właśnie podobają, bo to też widać, że ćwiczone, że znalezienie się w takiej sytuacji, tu odbiór piłki wysoki Kajblingera, zagranie do Makowskiego i wprowadzenie w tę przestrzeń na boisku, która